Te wybory dają więc nam kilka lekcji, cennych lekcji. Mamy całkowicie wadliwy i bezsensowny system zbierania stu tysięcy podpisów, gdzie promuje się fałszerstwa i kombinowanie. Nagrałem już kiedyś o tym długi odcinek, więc zapraszam, można sobie otworzyć. Potrzebujemy prawa, które utrudni start w wyborach żartownisiom, takim jak ja, ale jednocześnie będzie oznaczało faktyczne zebranie stu czy nawet trzystu tysięcy podpisów, byle prawdziwych, a każdy obywatel będzie miał kontrolę nad swoim podpisem. Mamy komitety wyborcze krzaki, które mogą wysyłać ludzi do komisji. Absurd. Następnie mamy przemęczonych ludzi w, komite- w komisjach wyborczych. Ja wcześniej powiedziałem, że pracują od siódmej do dwudziestej pierwszej. Od szóstej pracują, muszą tam przecież to otworzyć wszystko. Nie mamy nadzoru wideo nad komisjami wyborczymi. Absurd. Nie mamy nadzoru, chociażby nadzoru wideo, nad workami, w których są trzymane głosy. Absurd. Nie mamy systemów wykrywania anomalii, musimy zdawać się na pasjonatów. Absurd i patologia. Pogubiłem się. Bo sześć chyba było absurdów, ale więcej bym naliczył. Te wybory pokazują nam, gdzie są luki w naszym systemie bezpieczeństwa. I te luki po prostu należy załatać na przyszłość, bo może się okazać, że w przyszłości przewaga jednego kandydata nad drugim nie będzie tak duża jak Nawrockiego nad Trzaskowskim i naprawdę każdy głos będzie miał znaczenie. Poza tym, jeśli powtarzamy ludziom, że każdy głos ma znaczenie, to stwórzmy warunki, w których jest to możliwe. Na razie to jest o tym jednym głosie, to jest najbardziej puste hasło, jakie można sobie wyobrazić. Puste hasło, kłamstwo. Obowiązkiem państwa jest tak zorganizować pracę tych trzydziestu tysięcy komisji, tych ćwierć miliona ludzi, żeby przeliczono głosy co do jednego. Z dokładnością co do jednego, nie z dokładnością co do tysiąca, nie z dokładnością to, co do pięćdziesięciu tysięcy, do jednego. Nie wydaje mi się, bym tak dużo oczekiwał od państwa. Nie wydaje mi się. Uważam, że to jest całkowita podstawa. Wynik wyborów, który jest podany na koniec przez P K W, musi być prawdziwym wynikiem. Nie obalamy Nawrockiego, został prezydentem, ale obalamy system, który na koniec daje nam fałszywe informacje. Nie taki system powinniśmy tworzyć. Więc jak już cała ta burza minie, jak się Giertych pochowa i Lis się pochowa, jak się zajmą czymś innym, to usiądźmy i zastanówmy się, co zrobić, żeby wybory były zorganizowane optymalnie.